3, 4.
Lecimy, tak jest. Witajcie serdecznie, doktor Radian.
Oraz Wiktor.
Tak jest, oraz Wiktorek. Wiktorek jest zachrypnięty, nie? Tak jest, chory jest niestety, ale chce z tatą nagrać kalendarz adwentowy od Panini.
Tworzymy 6 okienek.
Tak, dzisiaj otworzymy 6. Nie będziemy otwierali codziennie po jednej, bo pamiętam z doświadczeń roku poprzedniego stawało się to troszeczkę nudne. Adwent ma 4 tygodnie, więc rozłożymy to na 4 party i dzisiaj zrobimy sobie 6 okienek. Otworzymy go. Rozpakuj, Wiktor. Tak jest, Wiktorek szaleje. Dobra, delikatnie.
1,
Tak, i tutaj jest tak. Tutaj mamy planszę z zawodnikami. O, co to tutaj się znalazło? Tutaj mamy planszę, czekaj, którą się otwiera, tak ona z przodu wygląda i jest to plansza na te karty. Zastanowimy się, czy będziemy to trzymać. Tutaj są takie zakładki. Czekaj, Wiktorku. Tutaj zobaczcie, są takie różnego rodzaju zakładki. Tutaj się te karty wkłada, potem wam zaprezentujemy, jak to będzie kompletne wyglądało. No i okienka. Czekaj. Sobie to tutaj postawimy, niech to stoi.
1, a 1.
Co? Co jeden? Numer 1. No to czekajcie, pokaż to tak, żeby było widać. Numer 1 gdzie jest? Tutaj.
Murzyn.
Murzynek, tak jest. Dawaj. Delikatnie. Czekaj, jak to się działa. O, tutaj musisz, no. Dasz radę? Paluszek. O, i teraz pociągnij. No, w drugą stronę. I jest tam, czekaj, bo to wiesz co, te karty tam wpadają. O, wyciąg delikatnie. Pokaż.
2.
I mamy pierwszą kartę.
1.
Pierwszą kartą jest Thomas Miller z autografem. I z tyłu mamy jego statystyki, czyli pomocnik.
2.
Dziwne, że tu jest jako pomocnik Miller. 89, itd., itp. Pierwszy zespół, ile grał meczy itd. To możecie sobie tutaj wszystko przeczytać. Karty są miękkie, ale osobiście mi się bardzo podobają. Numer, nie mamy tutaj numeru od niego, więc nie wiem, jak to będziemy wkładać do planszy, ale na razie odkładamy numer pierwszy. Gdzie jest numer 2? Pokaż tutaj na planszy. Numer 2 jest tutaj. Tak jest. No to, ale czekaj, Wiktor, bo tutaj nic nie widzą. Dobra, otwieraj numer 2.
To czekaj, ja ci to zacznę. Czekaj. Numer 2 jest tutaj i otwieramy go. O! Wyciągaj kartę. Ile tam jest kart?
1.
Delikatnie, żeby jej nie zniszczyć, bo są miękkie. O! Miller to oczywiście zawodnik Bayernu Monachium. Podstawowy zawodnik. Twierdzą, że się nigdy Millera nie pozbędą. Natomiast Khedira jest to oczywiście także reprezentant Niemiec i z tego co się orientuję, w 2015 roku podpisał kontrakt z Juventusem. No i co mogę jeszcze o nim powiedzieć? Jest pomocnikiem. To tyle. Mamy drugą kartę. Trójka. Szukaj trójki. No to otwieraj. Tutaj mamy jeszcze tył.
Ten i ten. Te dwa.
Nie, nie, jeden. To jest taki...
Tutaj.
Czekaj, trójka jest tutaj chyba, nie? Wyciągaj. Nie ma?
Jest ale
Czekaj, Wiktor. Jest, jest, tylko to się ciężko wyciąga. Mamy. Mamy trójkę. Jest to Max Kruse. Max Kruse, nie chcę tutaj gafy popełnić, ale jest to chyba reprezentant Wolfsburga. Napastnik. Tak mi się wydaje. Wolfsburg, tak jest.
3, 4.
Wolfsburg. Czwóreczka. Gdzie jest czwóreczka? No to otwieramy. Neuera. Spróbuj. Fajne te karty, podobają mi się. Jak ci się karty podobają, Wiktor?
Fajnie.
Wybraliście ten kalendarz, żeby otwierać na kanale, więc będzie. Aczkolwiek tutaj jeszcze Wam tylko powiem. Ten kalendarz, tak jak chcieliście, otworzymy w jednym odcinku. Razem z Wiktorem. Nie wiem, czy dzisiaj, bo tak jak słyszycie, jest zachrypnięty. Zobaczymy, jak się jego choróbka rozwinie. Będziemy go otwierać na kanale, ale w jednym odcinku. Co mamy tutaj? O, mamy tutaj Boatenga. Czekajcie. To też nie muszę przedstawiać, że to jest piłkarz Bayernu Monachium. I mamy czwartego już zawodnika.
Czwarty.
No. A wiesz co, jak to miało być? Czekaj, żeby się nie pogubić. To zrobimy tak. Jedynką był ten, nie? To jedynka jest gdzie? Szukaj tutaj na tej planszy jedynki.
Ja.
Gdzie jest jedynka? A nie, bo to nie jest, bo tu jest nawet 33. Także to nie wiem, jaki to jest numer. Będzie trzeba... 27. 27. To chyba tutaj. Tylko jak to wkładać?
Nie chcę tego zniszczyć. Tak. 20. Dobra, otwieraj, Wiktor, następną, a ja się tu z tym pobawię.
Tak.
Szukaj numer 5.
O nie.
Jest. Otwieraj tam, walcz tam. Twardo tam te zastępuj.
Trochę się potargało.
Nie szkodzi. Nie, to tak nie będziemy wkładać. Muszę na spokojnie. Tutaj nas czas teraz goni.
Masz jeszcze jeden.
To są numery. O, Draxler.
Jeden.
Zobaczcie, Draxlera. No i oczywiście Draxler, jak wszyscy to pokazuje, Schalke. I numer 6, ostatni, Wiktorku. Na razie sobie to tak powkładamy. Później będziemy kombinować.
Szósty.
Tylko tutaj nic nie widzą, Wiktor. Tutaj.
To będzie ten.
Tak, to jest ten. Więc to w tej planszy raczej tych kart nie będziemy trzymać, bo się to nie będzie nadawało.
To są tak. To są
Masz?
Wow.
Co, dwie czy...
Masz to jest dużo kart.
No dwie chyba będą, co?
Nie.
Zobaczcie, tak to wygląda już tutaj. Ile tam jest kart? Wow! Tyle kart? To aż się wierzyć nie chce.
Pokaż im to.
Zobaczcie, co było w szóstce. To, aha, bo to jest szósty, to jest Mikołaj. <laughs> I dali tyle kart, zobaczcie. Piękna karta reprezentacji Niemiec.
Ja.
Świetnie to wygląda. Czekaj, Wiktorku. Mamy Schweinsteigera. No, były piłkarz Bayernu Monachium, teraz piłkarz Manchesteru. Zobaczymy dane jeszcze tutaj będą. Nie, już jest Manchester United, także jest Weidenfeller, to też nie trzeba przedstawiać. Wiadomo, że Borussia. Lampa nam, na szczęście już jest końcówka. Lampa się nam przepaliła, moi drodzy. Także sorry za brak <laughs> światła, ale na szczęście to już jest koniec. Włożymy jeszcze tylko tutaj te karteczki, żeby Wam zaprezentować, jak to mniej więcej, czekaj, będzie wyglądało. Na razie to sobie tak tylko powkładamy po kolei, żeby był efekt. I policz, Wiktor, karteczki. Ile mamy karteczek?
Po angielsku.
Po angielsku będziesz liczył?
Tak.
No to dawaj. Tak to zrobimy. I licz. No.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
No pięknie, no piątka, no kurczę, super. To normalnie teraz jestem z ciebie dumny.
1,
9, tak, dokładnie mamy 9, czyli 9.
2, 3, 4, 5,
Dobrze, Wiktorku, już, no.
7, 8, 9.
Tak, 9. I tak to się prezentuje.
Nie 9.
Zapraszam Was serdecznie na kolejny odcinek z kolejnej szóstki już za tydzień. Tak, Wiktor? Otworzymy 7 grudnia, otworzymy kolejne 6 okienek. Także piątka. Trzymajcie się ciepło. Czołem.